Z Ewangelii według świętego Mateusza. W owym czasie doniesienie o Jezusie otrzymał tetrarcha Herod. Powiedział on do swoich dworzan: to jest Jan Chrzciciel, to on powstał z martwych i dlatego takie moce przez niego działają. Otóż Herod za sprawą Herodiady, żony swojego brata Filipa, kazał wcześniej zatrzymać Jana, związać go i osadzić w więzieniu, bo Jan upominał go: nie wolno ci jej mieć. A choć chciał zabić Jana, bał się tłumu, bo mieli go za proroka. Podczas urodzin Heroda tańczyła przy wszystkich córka Herodiady i podobała się Herodowi. Dlatego pod przysięgą obiecał jej dać, o cokolwiek poprosi. Ona, namówiona przez swoją matkę, powiedziała: daj mi tu zaraz na tacy głowę Jana Chrzciciela. Zasmucił się król, lecz ze względu na przysięgę i na współbiesiadników rozkazał dać. Przez posłanego odciął głowę uwięzionemu Janowi. Wniesiona została jego głowa na tacy i podana dziewczęciu. Ono zaniosło swojej matce. Później jego uczniowie poszli, zabrali zwłoki i pogrzebali je. A potem przyszedłszy, powiadomili Jezusa. Może najpierw wyjaśnijmy sobie, kim były te poszczególne postacie, bohaterowie, <laughs> tak to nazwijmy, nie, tej dzisiejszej Ewangelii. Otóż Herod wspomniany tutaj, Herod Antypas dokładnie, tutaj ten jego przydomek nie występuje, ale w innych Ewangeliach występuje. Ten Herod był tetrarchą, czyli władcą, takim księciem, chyba tak to rozumiem, że to chyba coś takiego oznaczało, Galilei, chyba jeszcze Perei, chyba, no w każdym razie, no ale najbardziej nas interesuje tutaj Galilea. I był on synem Heroda Wielkiego, tego Heroda, który wybudował świątynię i w ogóle tę świątynię, o której jest w Ewangelii mowa, i w ogóle dużo takich no, dobrych rzeczy, w sensie potrafił rządzić, nie? Izraelem, nie? Czy Palestyną, jakkolwiek to nazwiemy.
I wtedy chociaż już Palestyna była podbita przez Rzym, to potrafił się z Rzymem dogadywać. Mimo wszystko Palestyna miała sporą autonomię. Tak, Herod nie był takiej czystej krwi, zdaje się, jeśli dobrze pamiętam, czystej krwi Żydem, no ale był przez Żydów jednak ceniony, choćby dlatego, że właśnie odbudował świątynię. I teraz Filip z kolei, o której tu jest wspomniane, był władcą, był też synem Heroda, ale z innej kobiety, z innej żony. I on władał Judeą, której stolicą była Jerozolima. Tak, a z kolei Herodiada to była wnuczka Heroda Wielkiego, ale z jeszcze innego syna Heroda Wielkiego, mianowicie Arystobula. I Herodiada miała córkę Salomę z Filipem. Z Filipem. A Herod Antypas, tak historycy mówią, że trochę chodziło też o to, żeby podnieść jakby swoją pozycję, no bo jako władca Galilei nie miał takiej pozycji jak władca Judei, gdzie była Jerozolima, więc trochę dla podniesienia jakby swojej pozycji jakby uwiódł żonę swojego brata, wprawdzie przyrodniego, no ale jednak swojego brata. I też wziął do siebie jego córkę w dodatku jeszcze, nie? Córkę swojego brata. Tak, tutaj jeszcze warto też dodać, że na skutek tych związków, nie, tych zmian tego, że Herod wziął za żonę Herodiadę, tam powstała potem jeszcze jakaś wojna domowa, ginęli ludzie, no w każdym razie tam skutki w każdym razie były fatalne, nie? Fatalne były skutki, konsekwencje tej decyzji tego, że Herod wziął za żonę Herodiadę. Więc nie ma się co dziwić, że Jan Chrzciciel mówił, nie wolno ci mieć, krytykował to. No to, co może być zaskakujące, jest zaskakujące, to to, że Jan Chrzciciel robił to tak otwarcie, odważnie, wiedząc, co mu grozi. Także tu jest Jan Chrzciciel pełen, godzien podziwu, po prostu jest godzien podziwu. Tak, także Ta krytyka ze strony Jana to nie była taka po prostu krytyka jakiegoś niesakramentalnego związku, nie? Tak jak to się czasem przedstawia. O, tu Jan Chrzciciel występował przeciwko niesakramentalnym związkom, nie? Rzeczywiście, no trudno nie występować przeciwko związku, ponownego związku, które ma takie tło i w ogóle jest w ten sposób, nie, zaaranżowane. Tak, no to jest, także to było naprawdę coś bardzo złego. I teraz, ale właśnie, to ja myślę, że istotą tej opowieści, tak jak zresztą każdej opowieści w Ewangelii, nie jest przekaz jakichś tam faktów historycznych, chociaż tu akurat mamy, okazuje się dość precyzyjnie, zgodnie z wiedzą historyczną, z faktami, zgodnie z faktami mamy opowiedzianą pewną historię. Natomiast tu nie o te fakty chodzi. Nie? Z tego fragmentu nie o to chodzi, z tego fragmentu Ewangelii nie o to chodzi, żebyśmy się uczyli historii. Tu chodzi o coś dużo więcej. I teraz jak ja odbieram tę Ewangelię, bo wiem, że ona jest mi dana dla mnie, dla mojego duchowego pożytku, dla mojego rozwoju, dla wzbogacenia mojej relacji z Bogiem, z Jezusem. Tak, i teraz jak ja ją odbieram? Otóż każdy z nas ma w sobie takiego właśnie Heroda, nie? Czyli ma taką cząstkę w sobie, coś takiego w sobie. Ja może powiem wszystkim tutaj o sobie, ale myślę, że każdy z nas ma w sobie takiego choćby małego Heroda, czyli taką cząstkę w sobie, która jakoś wyzwolona, dopuszczona do głosu, właśnie w tym znaczeniu wyzwolona, potrafi nas popchnąć do jakichś fatalnych błędów, grzechów. Tak, to jest jakby u podstaw tej cząstki, czy istotą tej cząstki jest taka chęć natychmiastowego uzyskania, nie, jakiejś czy pozycji, czy sławy, korzyści takich czy innych. Nie? Żeby już natychmiast i bez względu na konsekwencje, ważne, żeby to było już i żeby to też było jakieś takie efektowne. Tak, czyli dające mi wiele satysfakcji, takiej już natychmiast. Tak, myślę, że każdy z nas coś takiego ma, ale każdy z nas ma też w sobie tego Jana Chrzciciela. Taki głos w sobie. Robisz źle. To jest błąd. Uważaj. Tego nie rób. Jeśli to zrobisz, nie, to no po prostu przyniesie to fatalne konsekwencje. Będzie to z krzywdą dla kogoś, też dla ciebie. Nie rób tego. Tak zwany, mówimy czasem, głos sumienia. Tak, ale myślę, że to jest czasami nawet coś więcej niż głos sumienia. To jest właśnie taki Boży głos, bo myślę, że głos sumienia może być, nie? Jeśli to sumienie jest właściwie ukształtowane, to może być głosem sumienia, ale Bóg mówi do nas na wiele różnych innych też sposobów, nie tylko poprzez sumienie. Tak, no w każdym razie mamy w sobie i tego Heroda, i tego Jana Chrzciciela. I teraz jest bardzo istotna kwestia, czy my dopuścimy do głosu tego Jana Chrzciciela i pójdziemy za jego głosem, czy też raczej go uciszymy. To jest bardzo ważna kwestia. Tak. I tutaj oczywiście nie mówię tego po to, żebyśmy teraz tak w jakiś taki neurotyczny sposób analizowali każdy nasz czyn, każdy pomysł, nie? I tak dalej. To nie. Chodzi mi tutaj bardziej o takie sytuacje, które skutkują jakimiś naprawdę poważnymi grzechami, błędami w nas, w naszym życiu. Ja dzięki Bogu, dzięki Jezusowi, absolutnie to dzięki Niemu, no, mam takie doświadczenie, że właśnie nigdy nie uciszyłem tak do końca tego Jana Chrzciciela. Czasami może trochę go tak ignorowałem, o właśnie, nie? Ale nigdy go nie uciszyłem. Ale Wiem, że teoretycznie jestem do tego zdolny, zwłaszcza jeśli nie będę w bliskiej relacji z Jezusem. To będzie mnie na to stać, ja mogę to zrobić, dlatego pod wpływem tej dzisiejszej Ewangelii chcę bardziej uważać, nie? Na to właśnie, co robię, jakie podejmuję decyzje. Tak, żeby nie uciszyć tego Jana Chrzciciela i żeby nie pójść za tym Herodem, który gdzieś tam we mnie mieszka i czasami próbuje jednak dojść do głosu, próbuje jakoś wpłynąć, nie, na moje postępowanie. Tak, także myślę, że ta dzisiejsza Ewangelia ma takie bardzo ważne przesłanie duchowe. Tak, Jezus na różne sposoby przestrzega nas przed popełnianiem jakichś życiowych błędów, przed wikłaniem się, nie, w jakieś takie sytuacje i przede wszystkim przed taką pazernością, nie, bo mi się wydaje, że trochę to cechowało tego Heroda, nie? On tak chciał mieć więcej, chciał mieć... Kto wie, czy on nie czerpał z tego jakiejś takiej satysfakcji, że teraz żona jego wielkiego, wspaniałego brata, władcy Judei, teraz jest jego żoną. Nie? I on może cieszyć oko też, nie? Patrząc na jego córkę, i ta jego córka, nie? Jest teraz u niego. Kto wie, czy to nawet też z tej całej radości, nie tylko z tego, że tak ta Salome mu się podobała, ale też z tej radości, że ona w ogóle tu jest, a nie u jego brata. Może z tego wszystkiego on tak pochopnie i tu znów, nie, właśnie to jest to, nie, tak pochopnie mówi, dam ci połowę królestwa, nawet jeśli będziesz chciała. Tak, a ona mówi nie, ucisz zupełnie Jana Chrzciciela, to jest najważniejsze. Tak, bo jeśli uciszysz Jana Chrzciciela, to już na pewno się nie zmienisz, na pewno nie dojdzie do tej refleksji, że zrobiłeś źle, do tego wniosku, że zrobiłeś źle. A Herodiada ewidentnie nie chciała, nie? Żeby Herod się zorientował, że jednak z jakichś powodów tego jednak nie chciała, nie? Żeby się zorientował, że popełnił błąd. Tak, natomiast Jezus mówi nam, pokazuje nasze błędy i mówi, zobacz, nie? Popełniłeś błąd, ale ja ciebie kocham, ja cię mimo wszystko szanuję, cenię i ja cię podniosę, ja cię wydobędę, tylko daj się poprowadzić. Tylko daj się poprowadzić. Tak. Także nie chcę uciszać Jana Chrzciciela, z kolei nie chcę słuchać Heroda, natomiast przede wszystkim chcę być blisko Jezusa, który ma moc ustrzec mnie przed zwłaszcza jakimiś wielkimi błędami, czyli grzechami.